Siemanko, tutaj Anielinka ze skinem, a po tej stronie,
I Jaga 10. Jagoda 10 tak właściwie.
czyli nasza kochana, no właściwie może kochana, może nie kochana, jak to woli, jak kto lubi, JagiBagi! Cześć ludzie!
Jej!
Chcieliście skin, macie mój skin, a my jesteśmy na Skyblocku, jej!
Jak nam się zechce, to później pójdziemy na PvP.
<laughs> Żeby zginąć i się ośmieszyć.
Ej, tam, ej, tam.
Dobra, ale bez itemów potem pójdziemy. A dzisiaj chcemy was tak jakby oprowadzić po naszym Skyblocku. To jest mój domek.
Ojej.
Zaraz pójdziemy do Jagody.
No poczekaj na mnie. No przecież.
Tylko nie zamykaj drzwi, sama się zamkną. Tu jest piętro pierwsze. Powinno zacząć od parteru, ale to nic. To jest piętro pierwsze. Widok z okna na basen. I coś, co tam się tworzy, nie wiem, piorun to tworzy. Mój koleżka.
Weszła źle.
Może kiedyś z nim nagramy, ale niestety on nie ma Skype'a, więc on będzie pisał, ja będę gadać i jest okej. Dobrze. Zejdźmy piętro niżej i zamknijmy klapkę. Tu jest mój parter, crafting table. Oczywiście. Przepraszam za walenie myszką, ale mam małe biurko. No. Tak. Przepraszam Was, że jeszcze nie pojawił się odcinek z tamtego Minecrafta z singla, ale pojawi się. O, po drodze mamy, co mam w skrzynkach. W tej skrzynce jest... Dobra, już się uspokajam. W tej skrzynce są takie materiały różne. W tej...
To są moje wszystkie rzeczy.
Nikt ich nie zobaczy. Nie, haha, to jest jedzenie. To są moje itemki. Mam dwa diaksy, mam dwa diaksy, mam dwa diaksy.
A ja mam jednego.
Nie jestem głodna, chciałam zjeść marchewkę. Tu jest skrzynka pioruna.
Mój.
<laughs> Obejrzymy mu itemy.
Gdzie jest jego skrzynka?
No, te trzy są jego, ta ostatnia jest pusta, co zauważam. Idziemy do jego do domku.
A tu jest generator kobla.
O, właśnie, tam jest generator kobla.
No chodź do generatora.
Drzwi ci <laughs> otworzyłam.
Kamerzysto, już do generatora. I do faremki.
Ale gdzieś mój kilof posiałam. Tu posiałam. Tak działa generator kobla. Chyba każdy wie, jak działa generator kobla, więc nie wiem, po co ja to pokazuję.
No.
Dobrze. Teraz pójdźmy do Jagody, do domku. Postawimy jej kupę na środku.
Nie wolno.
Jej. Powinna być z dirta, ale to nic.
A dziękuję. A, to są moje skrzyneczki, piecyki.
Rzuciłam ci to.
Teraz. No ej.
Tu jest oczywiście ta sama skrzynka, piecyk, w piecyku nic, a w skrzyneczce ma czerwony proszek.
Nic.
Czerwony proszek, dorzucę ci marchewkę. Kilof jest sporo.
I bruk tam jest.
Teraz tu się witałyśmy, tu nie ma nic jeszcze, jest w trakcie budowy. Tu jest nasz basen, a tu... Na Minecrafcie mam login Anielinka 11, więc to jest domek by Anielinka 11. I to jest takie po prostu na powietrze, światełko i w ogóle. Uzbierałam kasę na takie główienka. Muszę powietrze złapać, bo muszę to zbić. Kilofem będzie szybciej?
Leżaczek. No, połóż się na leżaczku.
Tak, tu jest taki nadwodny leżaczek, a tam jest taki przybrzeżny. Ono... Chodź ty.
Ja nie.
Okej.
Przepraszam, że ja nie nagrywam z mojej perspektywy, ale coś,
Zapowietrzyłaś się?
no, straciłam wątek. Coś mi się nie chciało trochę z mojego i będzie z jednej perspektywy, ale następny odcinek będzie i z Anielinki, i z mojego.
Tak, a to jest dom pioruna. Obrazi się, jeżeli zobaczy to nagranie, ale wątpię, że zobaczy to nagranie, bo tak. <laughs> Tu ma kolejny, o, stół złoty, burżuazja, a to żelazny, kolejna burżuazja.
Bo nie wiem.
Dobrze, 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 dobrze. Weźmy na maszt, który nie mogę trafić. Dobrze. Jeszcze nie jest skończony, jak widzę, ale to nic. O, wiem, skąd można na bomby skakać. Jej. Zamknęłam ci drzwi.
Ja nie mogę tu.
No nie, nikt nie może to wejść. O, na bombę. Dobra, trzeba taką skocznię wykombinować. Może jakąś gąbkę kupić, żeby było takie
O Boże.
tu, tu. I takie wyskok, wyskok. Dobra, myślę, zaczynam się już bać sama siebie.
Oła.
Nie wiem, jak to będzie wyglądać, nie wiem, jak to zareagujecie na taki film. Po prostu paplanina i... Nie, ja nie chcę umrzeć. W sumie z oprowadzenia po serwerze już byłoby tyle, więc może by Jagoda iść się...
Na pimi, na łapki.
Tak. Na łapki, na łapki. Ja nie zamierzam, nie zamierzam. Ja nie zamierzam stracić kolejnych itemów.
Ja chcę mieczyk tylko jakiś taki. Trochę mniej lepszy.
Ja nie... Dobra, ja mam drewniany jeden. O, mam dwa diaksy.
Ja żelazny wezmę.
Zrobię... Jo, żeby stracić. Ja sobie biorę taki i taki.
Ja nie mam drewna.
Ja sobie robię kamienny. Dobra.
Co ja mam z tymi mieczami na dzieciaki?
Dobrze.
Gdzie jest crafting? A tu jest crafting.
W craftingowni. No, co się... Denerwuje mnie to. Okej.
Ej.
Dlaczego w tym craftingu robisz, który jest prywatny pioruna, a tu mamy... Uuu!
Dobra, chodź na PvP.
Czekaj, marchewki zbiorę.
Kośnik. Spadł.
Okej.
Dobra. Ja pójdę skrótem. Musimy ich na który idziemy?
Czekaj, czekaj chwilę, czekaj chwilę. Za chwilę wracam. Idź na jedynkę i poczekaj na mnie u góry.
Czekaj, zobaczę, czy ktoś jest kogo.
Sexy klocek, jeżeli oglądasz ten filmik, jest ciebie tu pełno. Musiałam to powiedzieć. Dobra. Już się uspokoję, ale musiałam to powiedzieć.
O, Aniela! Może ten, nasz kolega tam jest.
Nie ma raczej go, ale...
Jest, na serwie jest.
A powiedział, że musi kończyć. Co za ciota.
Bo chce gadać z Nefplayerem.
Umarłam!
Też.
Maciek, a nie Leon jakiś.
Nie jakiś Esbern.
A nie, Esbern. Źle przeczytałam. No, a to była nasza śmierć. Pod drzewkiem się pożegnamy.
Ej, ja patrzę na każdym PvP, czego nie ma.
Choć już w sumie, dobra, sprawdzimy jeszcze czego. Muza, ona mnie zabija zawsze, za każdym razem. Mam podobne oczy, patrzcie. A nie, mam fioletowe. Mam nowy skin, który mi nie chce działać. Mam taką kurteczkę, taką gdzieś potąd. Jasno-niebiesko, ciemno-niebiesko-białą i takie króciutkie siwe spodenki.
LOL.
I brązowe włosy i niebieskie oczy.
Odrodzenie. Gdzie ty jesteś?
Ja na dwójce.
Ja przed chwilą zginęłam na dwójce, teraz idę na czwórkę.
Nie ma go tam?
Nie, na dwójce go nie ma.
O, lagi mnie wcięły! Lagi mnie wcięły.
Tak.
Dobra, miesza z lagami. Ja po raz pierwszy mam na tym serwerze lagi.
Jest! On tu jest!
Na dwójce?
Nie, na czwórce.
To idę umrzeć, bo mam tu lagi. <laughs> To ja idę umrzeć, bo mam tu lagi. Dobre. Trzy. Dobra. Powrót do normalności. Dobra. Dobra, dobra, nie, lagi sio. Na spawnie zawsze miałam lagi, ale nie aż takie. 3, 2 FPS, 1 FPS. Serio? Na czwórce jest?
Tak.
A jego brat też?
Tak.
O, to nie ma lagów.
Nefplayer też.
Cześć, Chris. Tian. Cześć, Chris. Tian. O!
Napiszę do niego. Bez spacji.
Sebastian cię zaraz zabije. Chris, nie, zostanie coś rozmawia tamten.
Dobra, napiszę do niego. Ej, no Esburn? Nie. O, Sebastian! Tak, lubimy się z nimi droczyć.
Ty się lubisz z nim droczyć, on mnie lubi.
<laughs> On jest młodszy. Zostałam. Dobra, nie zabijaj mnie, nie zabijaj mnie.
A, tak dla pewności Chris 01 to jest mój chłopak, dlatego mnie lubi.
Ale tylko w Minecrafcie. Haha.
No w Minecrafcie znaczy się, no tak, no Minecraft. Ale on cię znowu. <laughs> On jest spaczony. Wow.
Budki! Ubiorę się w to. Odporność na ogień i wydajność pod wodą. Jestem kolorowa, dziękuję bardzo.
Kto mnie bije?
Chris! Gdzie ty być? Pewnie ma ktoś, kto jest na niewidzialność. Cześć, Jagoda. Nie chciałam cię uderzyć. Jak się teleportnęłaś, to cię samo uderzyło. Dobra, dobra, Chris, przepraszam. Przepraszam. Przepraszam.
A, miałam. Odłożę te rzeczy do skrzyneczki, żeby ich nie stracić. Dostałam 4 mięska i jedno jabłuszko złote.
Chwila.
Złote, samo, bez koksa.
Informacja jakaś. Dobra, ale to by było chyba na tyle w tym odcinku. W następnym <laughs> odcinku.
Obiecamy pokazać więcej.
Tak, więcej pokażemy następnym razem. Ale na razie musimy się pożegnać. Aha, i odnośnie Minecrafta, to let's play z Minecrafta, mój na kanale, na singlu, to. On się może, naprawdę bardzo, bardzo może, bardzo może, naprawdę bardzo może pojawi. Powtarzam się, wiem, przepraszam was, ale naprawdę... No Chris, proszę nie! Podchody?
Nie wolno.
Czego nie wolno? Ja mu oddam, ja go dogonię. Tak naprawdę to on mnie kilka razy zabijał na PvP1. Jeszcze nie mieliśmy wtedy sojuszu. A... <laughs> Dobra, ale mniejsza o to. Nie, nie zabiję, nie...
Sorry, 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 nie, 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 przepraszam, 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 przepraszam.
I co załóż, nie kradnij, nie zabijaj. Dobra, nie po kolei, ale nie zabijaj. To było chyba siódme. Dobra, nie jestem taka mocna w religię, ale kocham Boga i w ogóle Bóg istnieje. Pro. To ja się pożegnam u góry, Jagoda, chodź do góry tutaj.
Gdzie?
Idziemy się pożegnać, nie wiem, na wieżę.
Której wieżyczki? Ła, do której wieżyczki?
O, dobra, żadnej wieżyczki. Ja się... Dobra, pod drzewkiem Jagoda na spawnie, tym po prawej, ja już się ustawiam do zdjęcia. Z anteny mnie.
Gdzie jesteś? Przy którym drzewkiem? Przy którym drzewkiem?
Papatki ludzie. Jagoda zaraz dojdzie. Where are you? Tu.
Okej.
Dobra.
To.
A więc...
Na razie. Na razie.
Zapomniałyśmy, Jagoda, o jednym. Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę!
To jak my.
Łapy w górę, op, op, łapy w górę, op, op.
Czemu on się tak na nas patrzy? <laughs>
<laughs> Z czego ty się śmiejesz? On po prostu lubi z nami łapy w górę, hej, hej.
Nara, nara.
Dobra, <laughs> nie przedłużając, na razie.
Pa.
Ale jeszcze do zobaczenia.